No moi kochani, ja już się wymeldowałam. Teraz czekam, aż restauracja się otworzy, bo na 11 mam śniadanie. Zobaczymy, jak ta pogoda dzisiaj się okaże, czy będzie lało, czy nie. Bo są, nie wiem, o, widzicie, są chmury cały czas. Ale jest ciepło, także mam nadzieję, że trochę rozwieje. Chociaż prognozują burzę po 16. A ja sobie tutaj jeszcze pospaceruję dookoła. I za chwilkę śniadanko i w drogę. O, widzę, że tu jeszcze króliczki są oprócz tych kóz. Dzień dobry. <clears throat> Tam sobie siedzą króliczki. Można rybki połowić. Także cisza i spokój. O, a tam są kozy. Się pasą. Jakaś żabka skoczyła. Całkiem przyjemnie. No, króliczki by chciały się pobawić i pewnie wyjść z klatki. Bo jak tylko podeszłam, to zaraz tu do mnie przyszły, ale piękne są. Super króliczki. <laughs> Zobaczcie, co ja tutaj mam i będę karmić kózki. Zobacz, co mam dla ciebie, chodź. Ale żeś mi wyrwała. <laughs> Ale żeś mi wyrwała. <laughs> Idę do tamtych jeszcze. Hej, kuski. No chodźcie. Zobaczcie, co mam. Nie chcą przyjść do mnie. Wolą skubać trawkę. Chodźcie. Nie, no to są uparte, nie chcą przyjść do mnie. A mam taką fajną kapustę dla nich. Muszę im tam jakoś zachęcić, żeby zobaczyły, że tutaj jest coś dobrego. Halo. Tamte nie chcą, ale zobaczcie tą, jaka jest, <clears throat> jaki głodomor z niej. <laughs> No wyskoczy mi zaraz stąd. <laughs> Teraz wy przychodzicie. Teraz jak już tamta większość zażarła. Ale też coś mam dla was. Proszę, proszę, kusko, jedzkaj sobie. Nie zabijcie się, nie zabijcie się o to. Masz.
<laughs> Ty już zostałeś za dużo. <laughs> Dobra kapustka, co? Dobra. Cześć, mama kusko. Mam coś jeszcze, ale ty za dużo. Tej małej, proszę, masz maleńko. Masz, no. I nie mam więcej. Nie ma więcej. Co? <laughs> Dobra, nie? Nie ma, koniec. Śmieszne jesteście. <laughs> Nic nie może z tym poradzić. Mojo, nie zabieraj. Patrz, wyrwie, no. Koniec, nie ma kapusty więcej. No nie mam więcej. <laughs> Okej, dotarłam na parking. Jest niemalże pusty, ale jest jeszcze wczesna godzina, gdzieś chyba po 12, więc pewnie jeszcze ludzie się zjadą. Co dzisiaj jest za dzień? Dzisiaj jest sobota. No właśnie, dlatego ludzi będzie na pewno pełno. Zobaczcie, nie? Wyszło słoneczko, wyszło. Nadal są chmury cały czas. Prognozowane burze są na mniej więcej godzinę 16. Także mam nadzieję, że te prognozy się sprawdzą i wcześniej mi tutaj nic nie będzie padać, bo chcę się troszkę poopalać i poodpoczywać, i poczytać książeczkę, i posłuchać szumu fal, i może sobie popluskać się troszkę w tej wodzie. No, także lecę na plażę. Jestem w Białogórze. Będzie pięknie, co? Będzie pięknie, <laughs> musi być pięknie. Zobaczcie, jakie tu są jagody świetne. Ekstra. I takie nawet całkiem spore, nie takie drobinki. Ale bym tu siedziała i rwała. Ale idę na plażę, idę na plażę. Na plażę, idę na plażę. Bardzo dużo rowerzystów jest na trasie i prawie zostałam potrącona przez jakąś dziewczynkę. Grupa rowerzystów jechała i tylko słyszę z tyłu taki hamulec, słuchajcie, że no ledwo, ledwo się udało. No nie zauważyła mnie, no nie wiem, jak ona <laughs> mnie nie zauważyła. Zagapiła się, może patrzyła w drugą stronę do tyłu, nie wiem, cokolwiek, z kimś rozmawiała. No ale dosłownie zatrzymała się z tyłu mnie, jak poczułam ten hamulec, aż się tak przestraszyłam. Także no fajnie, ciekawie, ciekawie się zaczyna dzień.
No i najgorsze co jest, to te wszystkie komary, co mają mnie pogryzione. Już jechałam do apteki, kupiłam sobie maść, bo po prostu ja mam taką specyficzną naturę, że jak coś mnie ugryzie, to mam zaraz wielkiego bąbla, opuchliznę, wielkie zaczerwienienie. Także musiałam szybko do apteki się zaopatrzyć w maść po ukąszeniu, ale jestem głupia, bo nie mam nic przeciw ukąszeniom, przeciw komarom, niczego nie zabrałam. Ja taka jestem niepoważna i dlatego potem muszę cierpieć. Jak mogłam nie pomyśleć o takich rzeczach, tym bardziej, że byłam tam w tej stajni, to się spodziewałam, że tam będą jakieś robaki, nie? Muchy i tam inne. No nic, muszę teraz cierpieć, jestem cała pożarta, wszystko mnie swędzi, jestem podrapana. Ale idę na plażę, na plażę. No proszę, jaka ładna toaleta nad samą plażą, jestem pod wrażeniem. Gdyby tylko ludzie jeszcze o to dbali, to tak mogłoby być wszędzie. Kurde, woda, normalnie, ręczniki, papier, piękna toaleta, nie żaden toj-toj. No, to mi się podoba. Zobaczcie, ile tu jest rowerów. One się ciągną aż tam dalej. Także ludzi będzie mnóstwo na plaży dzisiaj. Ale akurat musieli sobie wybrać tą. <laughs> Może pójdę w kierunku Lubiatowa i tam gdzieś się rozłożę. Chociaż byłam ostatnio na tych wydmach lubiatowskich z mamą. Mogłabym iść w kierunku Dębek, ale tam przy Piaśnicy, przy ujściu będzie też mnóstwo ludzi. Także i tak, gdzie nie pójdę, tam będzie mnóstwo dzisiaj turystów. No cóż, gdzieś tam sobie poszukam jakiegoś fajnego miejsca. Ale jest pięknie. Gdzieś tam są te chmurki, ale tak pokazują tą prognozę, to dosłownie co chwilę oni przesuwają tę burzę. Najpierw na 16, potem na 16:15, teraz na 16:30. Może po prostu to w ogóle przejdzie bokiem, tylko patrząc na te chmury, które się tam wypiętrzają, wygląda, jakby za chwilę miało lunąć. Ale zobaczymy. Ludzie się kąpią. Woda będzie cieplejsza niż wczoraj. <laughs> No na pewno. Nic, ale jest pięknie. Ja tutaj w ogóle lubię te nasze takie nie miejskie plaże. Jezu, muszę odebrać. Ktoś do mnie dzwoni i mi przeszkadza. Zobaczcie, jak jest pięknie ten bieluśki piasek. Tutaj ludzie sobie normalnie nawet namioty postawili. Ja idę kawałek dalej się przejść, tam gdzie jest mniej ludzi. Właśnie w kierunku tej lubiatowskiej wydmy. Zobaczę, jak mi się dzisiaj dzień ułoży, czy będę tam jeszcze szła na tą wydmę. Ale teraz idę po prostu się położyć i czytać książkę. Nie patrzę na te chmury, bo tu w telefonie wyglądają, że one są ciemniejsze. Chociaż jest tam zaciągnięte dość. Mam nadzieję, że nie będzie padać.
W sumie wcale nie ma tak dużo ludzi, jak patrząc na to, ile było tam rowerów. Tam jest troszkę większe skupisko. Tutaj tak pojedyncze osoby. I tam dalej widzę w oddali, że też jest jakieś takie większe skupisko. Także ja się za chwilę tu gdzieś będę rozkładać. I będę miała ten swój kącik mały, troszkę prywatności. Jest ta woda cieplejsza niż wczoraj zdecydowanie, albo moje odczucie jest takie. Znaczy jest jeszcze zimna, nie mówię, że jest taka fajna jak w jeziorze, <laughs> ale jest spoko. Także dzisiaj będzie popływane.
Słuchajcie, jest 13:30, ta chmura cały czas tam wisi. Ja mam wrażenie, że tam pada, bo tak z daleka to wygląda, jakby tam były takie, wiecie, takie psiu, zacieki deszczu. Cały czas mi prognozuje, że opady, że burze z piorunami o 16:30. Z tej strony, słuchajcie, jest bardziej pogodnie. I mam nadzieję, że się to utrzyma, ale z tamtej strony ta chmura cały czas wisi, tak długo jak tu jestem. I tak patrzę, no bo nie ma wiatru właściwie. Nie wiadomo, w jakim kierunku te chmury się poruszają. Ale mam nadzieję, że nie tutaj w moim. I że przynajmniej do tej 16 będę mogła sobie tutaj poleżeć, że nie będzie padało. Jak widać, ubrałam się. No w tym momencie wyszło słońce. Dosłownie przed chwilą. Cały czas były chmury i po prostu zrobiło się mi zimno. Także po opalaniu, ale sobie czytam książeczkę. Chmura się delikatnie przesuwa i jest prawie na wprost mnie. Także tak to wygląda i tam na pewno pada cały czas. Tam cały czas też pada. Tutaj się zrobiło ciut jaśniej niż było. Ale na szczęście cały czas ta chmura jest z tamtej strony i myślę, że tak szybko tutaj do mnie nie dojdzie. Ale no już kąpać się nie będę, opalać się też nie będę. O, bo to słońce wyszło dosłownie tu na chwilkę między tymi chmureczkami, tak? Jest cały czas za chmurami. Także niech tak zostanie taka pogoda, niech nie pada, to sobie tu przynajmniej jeszcze będę mogła trochę posiedzieć. Nie no, wiecie co, jest 14:30 i już mi pokazało na mapie, że od 15 deszcze i burze i dlatego ja się zwijam, ale pójdę, wiecie co, tam pójdę w kierunku tej wydmy lubiatowskiej jeszcze ewentualnie. No i powoli będę szła do samochodu. Trzeba się zbierać. Jest zimno, także zwijam się. Ale i tak było fajnie, cieszę się, że mogłam sobie tak fajnie spędzić tutaj czas. I kiedy następnym razem przyjadę, nie wiem, ale na pewno nie prędko, bo moja praca teraz ta, w której jestem, nie pozwala mi na takie częste wyjazdy. Także nie wiem, kiedy znowu zagoszczę. Podejrzewam, że najwcześniej pod koniec sierpnia, czyli prawie za miesiąc. No cóż, trzeba zbierać na Filipiny, co nie? <laughs> Dobra, teraz trochę ryzykuję, bo zamiast iść na parking, a droga na parking, tam gdzie mam samochód, zajmie mi z tego miejsca jakieś 45 minut, to ja sobie jeszcze idę na tą wydmę, nie?
Ciekawe, czy mnie złapie ulewa, czy nie. Zobaczymy. Tu jest taka fajna ścieżka, po prostu mi się tu spodobało. O, i postanowiłam, że jednak może sobie tutaj jeszcze <laughs> zrobię spacer. No, także może być ciekawie. Może być ciekawie, ale trzymajcie kciuki, żeby nie lało. Taka fajna rzeczka, tak się zawija cały czas. No, dlatego jest ten mostek tu. Trzymajcie kciuki, żeby nie lało, jo? <laughs> Aktualizacja. Nie idę wyznaczoną ścieżką. Idę na dziko. To jest taki fajny las. I widzę, że tutaj są ścieżki wydeptane. Przejdę przez płot. Tak. Czekajcie, tylko nie wiem. Tak. Dobra, uwaga. Nikt mnie nie widzi, nie ma tu żadnego, chyba żadnej kamery. Żadnej fotopułapki. Uwaga, uwaga. Dobra, przelazłam. Idę szybko, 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 szybko. Tam, do góry. Tam jest wydma. Juuu. <laughs> Niezła górka. Nie widać na kamerze, ale jest spora. Dobra, weszłam tu na górę. Ta wydma się ciągnie tam, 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 tam daleko. I tam właśnie byliśmy ostatnio z mamą, to widzieliście na filmie. Tu już nie dotarliśmy, bo już byliśmy zmęczeni. Także fajnie. Fajnie się z góry ogląda. Tutaj takie piękne widoczki. Ale chyba naprawdę będę musiała już wracać, bo prawie godzina drogi przede mną. Także, o, a tutaj jakiś krzyż. I widać było, że tutaj te różowe rzeczy to są karteczki, które kiedyś tu były przyklejone. Nie wiem czemu, ale tutaj ich pełno i pełno gwoździ już zardzewiały. Nie mam pojęcia, tego krzyża nawet nie ma na mapie, więc nawet nie wiem, co tutaj on oznacza. Ale śliczny motyl tam sobie stoi. Dobra, muszę stąd zleźć, bo jest wysoko. I lecę w kierunku parkingu.
Pa, pięknie było, ale muszę wracać. Ja jutro do pracy. Kuźwa, chyba nie wybrałam najlepszej ścieżki do zejścia. Kuźwa, gdzie tu jestem? Tu się właściwie ścieżka kończy i nie mówcie mi, że ta rzeka tam dalej jest. <laughs> Fuck. Ale tu jest stromo. O shit. A ja jestem w sandałach. O shit. Jak ja tutaj się nie wyrąbię, to będzie dobrze. Ale tu jest stromo. O, no, fajnie. Uwaga. Zejdę, nie zejdę. Zejdę, nie zejdę. Dobra, chyba. Chyba dam radę. Chyba dam radę. Na co ja się tutaj zdecydowałam? Fuck, teraz tutaj te liście będą śliskie. Ale zobaczcie, naprawdę jest tak mega stromo. Nie widać. Jak zwykle. Dobra. Jestem. O, fajnie, mostek jest jakiś. Git. Dobra, udało się. Koniec już wycieczek. Prosto na parking lecę. Chyba. To jest ten mostek. <laughs> Zajebiste. Teraz tak, ja się dalej zastanawiam, nie? Gdzie ja mam iść. Bo tutaj jest ścieżka właśnie przyrodnicza obok tej wydmy i chyba sobie pójdę tędy. Tak. Ścieżka przyrodnicza, Wydma Lubiatowska. Idę tędy i będę musiała potem gdzieś odbić ostro w lewo, bo w Białogórze mam samochód. Aha. Właśnie zaczęło padać. Jeszcze nie, do mnie deszcz nie doszedł, no już powoli dochodzi, ale tutaj są gęste liście, gęste drzewa, więc jeszcze tak nie do końca na mnie pada, ale muszę się sprężać, nie? Słyszycie? No właśnie. Zajebiście. I coraz mocniej. <laughs> Ja pierdzielę. Ale dobrze, że pójdę tym lasem, to tak może mnie nie dosięgnie mocno. Masakra. Dobra, chyba będę musiała wyciągnąć ręcznik i się nim okryć. Po co mam moknąć? No, hej. Ahoj, przygoda, co nie? <laughs> Kusi mnie tam, kusi, żeby wejść tam na górę, tylko że tam jest tak stromo, a poza tym pada, ale tam by musiał być świetny widok, no. Ale no nie dam rady, jest tak stromo, sam piach. Nie będę się męczyć. Ale kurde, ja taka jestem właśnie, nie? Nie no, pada. Mam 40 minut do samochodu. Muszę lecieć.
Ja jestem zajebista, nie? Ja się tu wdrapałam, nie? Bo trochę przestało padać. Ale kuźwa, tu są schody. Właśnie tu. To jest ścieżka. A ja se tu łażę. Masakra. Porąbało mi się kierunki, nie? Ja idę w przeciwnym kierunku, także ja muszę znaleźć tutaj jakąś drogę, która mi odbije. Bo ja się oddalam od parkingu, zamiast do niego przybliżać, a przez te chaszcze nie chcę przechodzić. Mam nadzieję, że gdzieś tutaj będzie jakaś ścieżka, która mnie doprowadzi do mojego samochodu. Bo jak na razie cały czas się oddalam, a nie chcę cofać, bo i tak już za daleko zaszłam. No dobra, zaczęło grzmieć. Także ciekawie. No dobra, czyli zatopiony las, czyli nie ma szans, żeby tam iść. Ścieżka prowadzi wzdłuż wydmy, także niestety, ale muszę się cofnąć. <laughs> Muszę się cofnąć. No tu możecie zobaczyć, jaka jest ta rozległa, jak rozległa jest ta wydma. No nie jest taka imponująca jak ta w Łebie. Tutaj właśnie ostatnio byłam z mamą, po tych ścieżkach szliśmy, a dzisiaj doszłam właśnie z tej strony tutaj. Także jakby już mam całą, w cudzysłowie, zaliczoną. Cały czas pada i grzmi w oddali, ale nie ma tragedii, jest już mokro, jak widzicie. Ja zbłądziłam oczywiście, bo ja liczyłam na to, że jak dojdę do tej wydmy, to będzie gdzieś tam jednak ścieżka odbijała na Osiek, żebym mogła potem z tego Osieku tam dojść do... Osiek chyba to się nazywało ta miejscowość. Żebym mogła dojść do Białogóry, ale się okazało, że tam był jakiś las zatopiony pod wodą <laughs> i musiałam wrócić. Także nadal mam 40 minut do samochodu. No, ale tutaj w tych drzewach tak nie ma tragedii, właśnie nie pada tak mocno. Jakbym szła na otwartym terenie, no to już bym była cała mokra. Ale mam ręcznik, <laughs> także nie jest źle.
No więc ja już jestem prawie przy parkingu. Mokro tu strasznie. Musiało porządnie lać. W tamtym lesie tego tak nie dało się odczuć. Jakieś 10 km dzisiaj podreptałam, dlatego już odczuwam lekkie zmęczenie, tym bardziej, że no nie spałam dzisiaj dobrze tej nocy. Właściwie ostatnio w ogóle nie mogę spać. No i wiadomo, trzeba wracać do domku i do pracy. Chciałoby się jeszcze zostać na dłużej, no niestety nie mam takiej możliwości, ale cieszę się z tego, co mam. Chociaż na 2 dni udało mi się wyskoczyć, także super, jest zajebiście. Także teraz wracam do domu. Trasa jakieś 1,5 godziny, tak mi się wydaje, czy około 2, bo teraz do hotelu, do tam, gdzie miałam pokój wynajęte, było 1,5 godziny. No a tutaj jeszcze też kolejne pół godziny. Także teraz trasa dwugodzinna, czekam do domku. Przestało padać, jeszcze gdzieś tam grzmi w tle. Słoneczko, jak widać, się przebija. No ale czas wracać. Mogłabym jeszcze zostać, ale wszystko jest mokre, więc nie widzę najmniejszego sensu, a tym bardziej, że prognozy zapowiadają, że takie burze mają być do wieczora. Także wsiadam zaraz w auto i ruszam. Dzięki, że byliście. Dzięki za cierpliwość. Chciałabym te odcinki wrzucać częściej, ale jest jak jest. Życie weryfikuje. Trzeba się dostosować. Jeżeli zasubskrybujecie, wciśniecie dzwoneczek, to będziecie wiedzieć, kiedy są odcinki. Także zachęcam serdecznie. Pozdrawiam i do zobaczenia.